Podobno uchodzi za najpiękniejszą królową, tak więc można śmiało ją nazwać klejnotem w koronie. Godzi dążenie do zmian z szacunkiem dla jordańskich tradycji. Niedawno, bo w końcu czerwca 2023 roku, KrólowaJordanii zachwyciła znowu fanów podczas wojażu w Europie. Rania zaprezentowała się we wspaniałej, subtelnej, takiej czarnej kreacji Diora u boku monarchini Hiszpanii Leticji, która wybrała kwiecistą sukienkę Diego Estrady. Jordańska królowa, żeby było ciekawie, nie nosi hidżabu, nakrycia głowy wielu muzułmanek z jej kraju. Wiele uwagi poświęca edukacji, szczególnie kobiet, których życie w Jordanii wciąż nie jest najłatwiejsze. To sprawiło, że stała się ulubienicą rodaczek. Królowa założyła własną platformę edukacyjną w sieci o nazwie Edrak. Jej hasło to przede wszystkim budowa kariery i przyszłości dzięki gotowym programom opracowywanym przez specjalistów. Z tej platformy korzysta kilka milionów studentów. Rania udziela się charytatywnie, poświęca wiele uwagi kampaniom na rzecz zdrowia młodego pokolenia Jordańczyków, przyklejonych, tak jak większość młodzieży całego świata, do laptopów, do smartfonów. Konto królowej na Twitterze śledzi ponad 10 milionów fanów. Najważniejszym polem praktycznie działalności królowej jest jej fundacja o nazwie Jordan River. Ma ona zapobiegać przemocy domowej i pomagać Jordankom wychowującym samotnie dzieci. Nie ukrywa swoich poglądów politycznych i społecznych, co nie zawsze podoba się co bardziej konserwatywnym politykom w Jordanii. Mówi też, że terroryzm to taka ideologia docierająca do biednych, zagubionych osób, które łatwo indoktrynować. Żona króla Jordanii wsławiła się nawet tym, że wzięła udział w wiecu przeciwko fundamentalizmowi w stolicy Jordanii, w Ammanie. Jednocześnie udziela wywiadów na Zachodzie, sprzeciwiając się stereotypom na temat roli kobiet w świecie islamu. Królowa jest gorącą zwolenniczką dialogu między różnymi kulturami i tradycjami politycznymi. Choć jest już po 50, bo skończyła właśnie 52 lata, uchodzi za ikonę mody i prezentuje się nadal młodzieńczo. W internecie roi się od rankingów najlepszych aranżacji monarchini. Wybierane przez nią kreacje wyróżniają się zawsze nowoczesną elegancją i subtelnie podkreśloną kobiecością. Sama monarchini stara się w ogóle bagatelizować ten aspekt swojego życia. No, ona często mówi coś takiego, że ma nadzieję, że określa to właśnie ją, co robi, a nie to, w co ona się ubiera. Z pewnością tak naprawdę nie jest ona jakąś pustą kokietką. Ma na koncie kilka książek, napisała m.in. utwór dla dzieci o zmarłym królu Jordanii Husajnie oraz opowiadanie o dążeniach młodej dziewczyny wbrew przeciwnościom do zdobycia edukacji. Rania jest bardzo współczesną celebrytką.
Tak szczególnie jak na świat arabski. Pomyka sama po drogach nowoczesnymi samochodami, wygłasza płomienne przemówienia na rzecz sprawiedliwości i równych szans. Monarchini jest też szczęśliwą małżonką, dlatego urzeka tak wiele rodaczek. Potrafi łączyć postępowe poglądy na wiele spraw z wartościami rodzinnymi. Przyszłego króla Jordanii poznała podczas oficjalnej wizyty w 1993 roku jako córka palestyńskiego lekarza pracującego w Kuwejcie, który po inwazji Iraku osiadł w Jordanii. Pracowała wówczas w Citibanku i koncercie Apple. Abdullah, wówczas książę i następca tronu, mężczyzna mniej efektowny i niższy od swojej wybranki, zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia. W jednym z wywiadów ona kiedyś powiedziała coś takiego. Wiedziałam, że był synem króla Husajna i trochę się tego obawiałam, wspominała. Trzymałam go na początku na dystans. Wydawało mi się, że skoro jest księciem, to musi być playboyem. Lody zostały jednak szybko przełamane. Był to romans w iście ekspresowym stylu. I już 5 miesięcy później odbył się ślub i huczne wesele. Po śmierci króla Husajna jej mąż został monarchą, a zaledwie 28-letnia Rania królową, najmłodszą w historii Jordanii. Dochowali się z mężem królem Abdullahem czwórki dzieci. Tron dynastii haszymickiej przypadnie w przyszłości ich najstarszemu synowi, przystojnemu Husajnowi. Urodę po matce odziedziczyły także księżniczki Iman i Salama oraz młodszy syn pary Haszem. Nie wszystko praktycznie, co robi Rania, spotyka się z aplauzem. Zdarza się, że jest oczywiście krytykowana za udział w takich reklamach luksusowych produktów niedostępnych dla przeciętnych Jordańczyków. Majątek królewskiej pary w Ammanie oceniany jest na $1 miliard, co musi wzbudzać zazdrość, bo większość Jordańczyków żyje bardzo skromnie. W końcu jednak Haszimici, arystokratyczny ród arabski obejmujący potomków proroka Mahometa, posiadł sztukę wyjątkowo umiarkowanych rządów w kraju leżącym w środku zapalonego Bliskiego Wschodu. No i jakaś w tym też jest zasługa królowej Ranii, która stała się żywym, naprawdę żywym klejnotem w tej właśnie haszymickiej koronie.